Serdecznie powitać w Karlinie i mam nadzieję, że będziecie się u nas dobrze czuli, że będzie wam tu się dobrze żyło, tak jak pani Tatianie i wielu, wielu innym, którzy przyjechali tutaj przed wami. Życzymy wam wszystkiego najlepszego w naszej gminie. No i tradycyjnie po polsku witamy was chlebem i solą. Na ręce głowy rodziny może wręczę, tak? Chociaż nie wiem, czy to...
Nie, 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 nie.
Proszę przyjąć. Czy to kobieta tu jest głową, czy mężczyzna? Prosimy.
A ja witam Państwa bardzo serdecznie tutaj w Polsce w imieniu rządu Rzeczypospolitej Polskiej, a szczególnie serdecznie się cieszę z tego, że wybraliście Państwo Pomorze Zachodnie jako to miejsce, w którym będziecie tutaj u nas w Polsce mieszkać. Ja jestem przekonany, że tutaj Pan Burmistrz zapewnia Wam bardzo dobre warunki do mieszkania, bo widzę, że mieszkanie jest pięknie wyremontowane i będziecie mieli tutaj wspaniałą, bardzo dobrą przyszłość. Karlino jest naprawdę miastem bardzo gościnnym i to jest naprawdę bardzo dobry wybór. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego.
Zaczynamy nowe życie w nowym mieście, w nowym domie. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo ładnie Pani powiedziała, brawo!